Cześć, tu Iza Dembińska. Zapraszam Cię do mojego podcastu Poród Podcast. To miejsce, w którym będę chciała Cię poprzez pliki tylko i wyłącznie audio przygotować do porodu. Spotkasz tu także wielu różnych gości, z którymi będę rozmawiała o porodzie na różnych możliwych poziomach, na jakich on się wydarza. Zapraszam serdecznie do podcastu Poród Podcast i podróży okołoporodowej. Odcinek dziesiąty o pozycjach porodowych. Trochę teorii, a może i praktyki. Pozycje w porodzie to naturalna potrzeba kobiety. Może nawet nie tyle pozycje, co przede wszystkim ta swoboda poruszania się, o której już mówiłam w poprzednich odcinkach. Na przestrzeni dziejów, ale też w naturze kobiety, naturalnym jest to, żeby się poruszać, zmieniać pozycję. Też nie chciałabym, żebyś zrozumiała ruch w porodzie, swobodę poruszania się, tego jako trening porodowy. Nie przeceniajmy słowa poród aktywny, bo ten ruch, on ma tak naprawdę za zadanie spowodować odpoczynek i rozluźnienie. Jaki jest cel i rola pozycji porodowych? Przede wszystkim budowanie kompetencji kobiety jako podmiotu, a nie przedmiotu porodu. To łagodzenie bólu porodowego dzięki zmianie sił oddziałujących na miednicę kostną, ale to także profilaktyka braku postępu porodu dzięki ruchowi. Dla mnie jako dla położnej i myślę, że dla wielu moich koleżanek położnych, które na co dzień pracują i przyjmują porody wertykalnie, to też jest takie spojrzenie. Dzięki swobodzie poruszania się oddziałuje nie tylko siła grawitacji, która pomaga obniżać się dziecku w kanale rodnym, wpływając na rozwieranie, postępowanie w miednicy kostnej, ale pozycje porodowe to otwieranie się poszczególnych poziomów miednicy. Z punktu widzenia położniczego, anatomicznego, wiedzy klinicznej miednica kostna dzieli się na trzy poziomy. Wchód, miednica środkowa, wychód. Każdy ruch naszego ciała wpływa na zmianę parametrów tych poziomów. Dziecko podczas porodu dokonuje w kanale rodnym czterech zwrotów. Wstawia się do miednicy, przygina główkę, obniża się, rotuje do wymiaru skośnego, następnie do wymiaru prostego, opierając twarzyczkę o kość krzyżową i ześlizgując się buźką po kości krzyżowej jak po zjeżdżalni, dziecko zaczyna dzięki temu uślizgowi wyłaniać się z dróg rodnych. Dzięki temu, że kobieta porusza się, wpływa to na to, że dany poziom miednicy, na którym znajduje się dziecko, zwiększa się. Według badań średnio w pozycjach wertykalnych miednica kobieca poszerza się około trzy centymetry. Biorąc pod uwagę fakt, że główka dziecka pasuje jak klucz do zamka do kobiecej miednicy, z pewnością te pozycje będą wpływały na efektywniejszy przebieg porodu. Pamiętaj też, że nie tylko twoja miednica jest ruchoma. Rodzące się dziecko ma także zdolności podczas porodu dopasowywania się do kształtu kanału rodnego. Jego główka jest plastyczna. Na główce Są niezrośnięte punkty kostne, takie jak szwy i ciemiączka. Dzięki temu, że nie są one zrośnięte, kości czaszki dziecka przesuwają się dachówkowo. Stąd po porodzie czasami kształt główki dziecka zaskakuje, że jest dość nietypowy. Nie przejmuj się, że ta główka dziecka ma nietypowy kształt po porodzie. W ciągu kilku dni będzie wracała do symetrii, do kształtu typowej ludzkiej główki. Cieszmy się, że główka zmienia kształt, dzięki temu jest łatwiej w porodzie. Właśnie z tego względu warto zdrowo w ciąży się ruszać. Pozycje porodowe to naturalne dla nas pozycje, bo to jest stanie, to jest pochylanie się do przodu, to jest bujanie miednicą, kołysanie. To są pozycje czworacze. W tych pozycjach czworaczych krążenie miednicą, podwijanie, odwijanie miednicy, pozycje leżenia na boku. Ha! Co prawda nie są one zgodne z siłą grawitacji, bo kanał rodny nie jest skierowany pionowo w dół, ale w pozycjach na boku siła grawitacji oddziałuje bardziej na kręgosłup dziecka i pozycje boczne mogą pomóc dziecku zrotować się w kanale rodnym, czyli obrócić. Dodatkowo, w zależności od tego, jak na tym boku leżysz, jak układasz nogi, jak masz włożoną na przykład między nogi piłkę, obszar miednicy też powiększa swoje parametry. Co więcej, kość krzyżowa nadal jest uwolniona i ma zdolność w pozycjach bocznych odwijać się i podwijać. Podczas porodu ważne jest też, żebyś w tych wszystkich pozycjach starała się oddychać, wydychać, żebyś nie czuła się w pozycji sztywna, żebyś nie zaciskała się w tych pozycjach. Sama pozycja może nie mieć tak dużego znaczenia, jak pozycja w połączeniu z wydechem albo z dźwiękiem. Nie ucz się pozycji na pamięć, a bardziej zainwestuj czas w to, żeby się poruszać. Na moim kanale YouTube masz wiele ogólnodostępnych ćwiczeń i ruchów, tak zwanych ćwiczeń jednominutowych, które możesz zaadoptować w czynności życia codziennego, siedząc przy biurku pracując, gotując zupę w kuchni, czy robiąc cokolwiek innego. Nawet stworzyłam ćwiczenie dla Ciebie w poczekalni u lekarza, kiedy opóźnia się K T G. Siedząc, czekając, nawet przeglądając telefon czy czytając książkę, możesz niektóre z tych ruchów i pozycji wykonywać. Kręcenie miednicą podczas mycia zębów. To jest takie must have każdej kobiety. Nawet jeżeli jest do planowego cięcia cesarskiego, to warto pupą kręcić. Pamiętaj, że to ma być intuicyjne. Masz się bawić ruchem, a nie stresować nim. Nie wiadomo, w jakiej pozycji będzie Ci najbardziej komfortowo urodzić, czy w jakiej pozycji najefektywniej będzie postępowała główka dziecka. Warto skorzystać i próbować ze wszystkich możliwych i tych dających komfort. Pamiętaj jednak, że czasami poród może wymagać tego, że ostatecznie urodzisz w pozycji klasycznej na łóżku porodowym, bo tak najefektywniej przebiega postęp porodu. Jednak taka pozycja nie powinna być rutyną i jedyną słuszną pozycją do porodu. A teraz, korzystając z chwili, stań wygodnie.
Zdejmij buty. Poczuj, jak twoje podeszwy stóp stykają się z podłożem. Poczuj miękkie kolana. Połóż dłonie na spojeniu łonowym. Następnie przełóż dłonie na talerze biodrowe. Ułóż dłoń na kości krzyżowej. I ponownie wróć dłońmi na talerze biodrowe, czyli chwyć się pod pas. Talerze biodrowe to to miejsce, na którym najczęściej kobiety noszą dzieci. Spróbuj teraz pozataczać miednicą powolne ruchy koliste, starając się utrzymywać rozluźnione ciało, swobodny brzuch, swobodne krocze, miękkie kolana. Pozwalaj sobie na oddech, na wydech, na wzdychanie. Zmieniaj kierunki ruchu, krążąc koła do jednej, do drugiej, rysując, kreśląc ósemki, w pionie, w poziomie. Spróbuj lekko z nogi na nogę przedreptywać, tak jakbyś stopami ugniatała kapustę. Wyobrażaj sobie, jak w tych ruchach dziecko obniża się w kanale rodnym, ale też poczuj fizycznie pod dłońmi, jak ta miednica się porusza. Do kości miednicy przyczepiają się też mięśnie dna miednicy, więc one też są wprowadzone w ruch. Teraz połóż jedną rękę na spojeniu łonowym, a drugą na kości krzyżowej. Wyobraź sobie, że masz ogonek i spróbuj na tych miękkich kolanach podwinąć ogon pod siebie i odwinąć go do góry. Poczuj, jak zmienia się ilość miejsca w miednicy. Pozostań w tych ruchach tak długo, jak potrzebujesz. Ale nie zapominaj o oddechu. Spokojny wdech, dłuższy wypuszczający wydech. Jeżeli będziesz miała na to przestrzeń, klęknij do klęku podpartego, podpierając się na dłoniach albo na piąstkach. Możesz pod kolana podłożyć poduszeczkę albo kocyk. I te same ruchy miednicą wykonaj w pozycji klęku podpartego. Zobacz, jak w tej pozycji i w tych ruchach czujesz miednicę. Zauważ, jak w tej pozycji czujesz te wszystkie ruchy, ale czy też możesz sobie wyobrazić dziecko w kanale rodnym, które przez niego przechodzi. Przyjrzyj się swojej miednicy i zobacz ją jako właśnie taki kanał, który może się poszerzać i otwierać dzięki tym ruchom. Spokojnym, powolnym, w połączeniu z oddechem. Miednica to kanał, to tunel, który sprowadza dziecko na świat.
Poczuj to w sobie i w ciele. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję za odsłuch kolejnego odcinka. Po więcej treści audiowizualnych zapraszam Cię na moje kursy online, a także do mojego e-booka, na moją stronę w w w kropka rodzimy kropka p l. Inne darmowe treści, wideo znajdziesz także dostępne na moim kanale YouTube Położna Izabela Dembińska. Życzę Ci po prostu dobrego porodu.